Hej, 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 siemanko wszystkim, z tej strony Keepthebeat, a przed wami kolejny odcinek kariery Rudego Iversona. Dziś zagramy sobie mecz gwiazd NBA w końcu. Co prawda konkursy indywidualne kompletnie mi nie wyszły. Sprawdźcie sobie ostatnie odcinki, jeśli chcecie zobaczyć, jak mi tam poszło, ale nie radzę, bo poszło tragicznie. Ale może w tym meczu gwiazd coś w końcu się uda. Jak widzicie, gramy w słabym wschodzie. Carmelo Anthony, jakim cudem on się dostał do tego meczu gwiazd, to ja nie wiem, ale przynajmniej trafił po asyście. 1 na 1 z Russellem Westbrookiem, omijamy, idziemy, dobry cross, okej, i mamy wejście pod kosz. Jest faul, szkoda, że to nie wpadło, ale mamy faul, będą dwa rzuty osobiste. Udało się ściągnąć uwagę dwóch obrońców. Drummond, nie zepsuj tego! Ach, nie trafił, no. Podania, podania, rozrzucamy piłkę i chodź do mnie na pick and rolla, znowu z Carmelo Anthonym i leci piłka do narożnika, Giannis. Oj, czemu on tego normalnie nie złapał? Dobrze, ścinam pod kosz, James Harden, jesteś za wolny, bang, mamy wsad. W końcu coś się udało wsadzić w tym meczu. Jadą nas strasznie, 27-15. Kontratak, spokojnie, zaraz będzie offense. No, no, spokojnie, okej. Kyrie Irving, co to było? Co to było? Co to za podanie, Kyrie? Jest kocioł, oddajemy piłkę. Paul George i masz tam LeBrona. LeBron sam z narożnika. Jak widzicie, jest troszkę tragedia. Strasznie nie lubię grać na poziomie Hall of Fame. Czysta pozycja i mu nie wpadło. Strasznie nie lubię grać na poziomie Hall of Fame, a to dlatego, bo no widzicie, co tutaj się dzieje? Bo to nie jest tak, że ta gra jest trudniejsza, tylko to jest tak, że zawodnicy z mojej drużyny grają jak skończeni debile. I to nie jest fajne, bo ja chcę, żeby gra była trudna, chcę, żeby poziom Hall of Fame był wyzwaniem, ale chcę, żeby to było jakieś takie w miarę sprawiedliwe, a nie, że moi kumple z drużyny nie trafiają z czystych pozycji albo oddają bardzo złe rzuty. Okej, w końcu Jimmy, dzięki, uratowałeś honor komputera. Ale i tak przegrywamy 12 punktów w plecy. A dobra, nie było straty, nie było straty, okej. I Carmelo step back. O, wpadło mu w końcu, mamy asystę, okej. Koziołek i LeBron przychodzi na zasłonę i tracę panowanie nad piłką, oczywiście, że tak, ale Carmelo sam z narożnika wpada w końcu. Zaczynamy odrabiać troszkę te straty pod koniec meczu, tylko nie wiem, czy to jeszcze się uda zrobić. Zostały nam 3 minuty do końca, przegrywamy 12 i Giannis Antetokounmpo do Kyrie Irvinga. Rzut za 3 z odskoku. Okej, w końcu zaczęło im coś wpadać, bo ta pierwsza połowa to była tragedia. Jak to podanie przeszło? Okej, to był fuks, nieważne, Carmelo to trafił i... Ale to podanie już było tragiczne. To naprawdę było tragiczne podanie. Kolejne tragiczne podanie. Znowu Hall of Fame Cheese się uruchamia. Naprawdę, jeśli ktoś chce grać dobrze w Hall of Fame, to musi wziąć sprawy w swoje ręce, jak na przykład ja teraz. Perfekcyjny rzut za 3.
Tylko że widzicie, ja nie za bardzo lubię mieć piłkę 90% czasu w swoich rękach. Wolałbym coś tam sobie pobiegać, wolałbym coś podać, poruszać się i w ogóle, ale na Hall of Fame to się inaczej nie da, bo kiedy to twoi kumple z drużyny mają... <laughs> O Jezu, Paul George. Kiedy twoi kumple z drużyny mają piłkę w rękach, ładna trójka, okej. No to wtedy z reguły dzieją się bardzo złe rzeczy. I patrzcie, mamy teraz 4 punkty do odrobienia i Russell Westbrook się zapomniał trochę, wbiegam pod kosz, mamy to, tak jest. I 2 punkty straty, 76 do 74. No i patrz, no i kurwa, oczywiście, geniusz, geniusz, Kyrie Irving. Sztuczna inteligencja moich kumpli z drużyny jest na cholernie wysokim poziomie. Pewnie, że to jest dobra decyzja, żeby faulować Stephena Curry'ego, żeby rzucał osobiste, kiedy przegrywamy dwoma. 20 sekund przed końcem. No kurde, gratulacje. Przynajmniej tyle dobrego, że jeden rzut mu nie wpadł i wybiegam po tą piłkę, ale jestem od razu podwajany. Podanie do Paula George'a. Mamy 77 do 76, jeden punkt. Tylko że oczywiście, że będą faulować. Nie no, to jest głupota. Czemu? Czemu te faule? Po co? Stephen teraz stanie na linii rzutów osobistych i zakończy się to zapewne dwoma rzutami z rzędu. I będziemy mieć 3 punkty straty, więc będzie jeszcze okazja, aby odpalić może jakąś trójkę na remis.
By 3. 11 seconds left in the fourth.
Otrzymuję piłkę z autu, a od razu mnie podwajają, nie podwajają i Paul George. Co to za rzut był? Ja pierniczę, nienawidzę grać na tym poziomie Hall of Fame. Naprawdę.
Stop the clock here.
O, no, tak jak mówiłem wcześniej, poziom trudności Hall of Fame nie polega na tym, że jest trudno, tylko poziom trudności Hall of Fame polega na tym, że twoi kumple z drużyny grają jak skończeni debile. I to nie jest fajne. No nic, przegraliśmy. Po raz kolejny przegraliśmy. Przegrałem chyba wszystko w tym weekendzie gwiazd. No lipa, nieważne. Wracamy do Toronto. No, ale żeby było śmieszniej, to mój Rudy Iverson wciąż jest mrocznym Rudym Iversonem. Kolejna gadka szmatka, kolejne spotkanie u Ice'a, u naszego ulubionego fryzjera. I znowu sobie gadamy o koszykówce. To jest w sumie takie spoko, siedzisz sobie u fryzjera, u koszykarskiego fryzjera i sobie gadasz o NBA, gadasz sobie o zawodnikach, w międzyczasie gościu cię strzyże i w ogóle taki w sumie fajny klimacik. Tylko że ten klimacik jest zepsuty tutaj całkowicie. <laughs> Rudy Iverson jest czarny, ale jego pas jest na przykład totalnie przezroczysty. <laughs> Nie no, to jest po prostu śmieszne. Nie wiem, co mi się tutaj podziało z tym save'em. Wiem, że dawno nie uruchamiałem kariery, dawno nie grałem tutaj, dawno też nie nagrywałem tej kariery, ale żeby ten save się tutaj tak zepsuł, żeby nie było tekstur, Rudy jest czarny bez kontekstu, weź to stestuj. Blau!
Italian is definitely one of them.
Nieważne. Nie wiem, co to było, wytnę to najwyżej później.
If he wanted to.
Dobra, na dziś to już jest chyba wszystko. W następnym odcinku kariery już wrócimy do normalnej ligi NBA. Będziemy sobie grać w Toronto Raptors, tak jak Pan Bóg przykazał. I znowu będę się wkurzał, gdy DeMar DeRozan będzie pudłował wszystkie rzuty po moich asystach.
Hey, be me. Yeah.
No, ale na ten moment kończymy.
No, Kobe can't coach.
Mam nadzieję, że odcinek się Wam spodobał.
Yeah, or great commentator.
Z tej strony keepthebeat oraz Rudy Iverson.
I would like
Pamiętajcie, żeby zalajkować, subskrybować moje materiały, jeśli się Wam podobają. Zostawiam Was teraz samych z resztą tej scenki filmowej, a ja się zbieram.
If you think about what Kobe did for the game, he did so much.
81 points during our
Cześć!
Yeah.
era? That never happened.
That was the most we ever saw.
Yeah.
Never happened.
Yep.
Hey.
I thought that was a joke when I saw it on the scroll. I didn't see the game, but I just saw Kobe Bryant, 81 points.
He was like,
I was like, oh, man, this channel is messing up.
<laughs> somebody's getting fired.
Exactly.
<laughs>
Right. We just had a piece of paper that said 100. We never saw anything.
Right.
But we believed it.
Yeah, we did.
You just believe it, like, he's smiling really hard.
We believed it.
<laughs>
<laughs> He looks tired.
I feel sorry for the Raptors.
He looks, and it's like a bead of sweat.
Oh, man.
<laughs> He doesn't have his warm-ups on.
Didn't he put 81 on Jalen? Was it on Jalen? Did Jalen play for the Raptors?
Yeah, it was on Jalen Raptors.
Oh, man.
Yeah. Oh man.
Woo.
Hey, which Kobe? Kobe number 8 or Kobe number 24?
Yeah, split down the middle. Down the middle.
Down the middle?
Yeah. They're both so good.
Yeah, somewhat. Yeah, I mean, Kobe number 8 had the athleticism, but then
Yep.
Yeah, his game
the Kobe
Youth on the side.
evolved.
24's game was more refined than he had, you know.
Yeah.
The Black Mamba.
Yeah.
Black Mamba.
Yeah, the Black Mamba.
He's a great, great player, man. Great player.
Yeah, man.